Sucha zgnilizna to jeden z głównych problemów stojących przed producentami papryki. Ja nazywam się Mateusz Pytkowski i pokażę Wam, jak uchronić się przed tą chorobą fizjologiczną. W uprawach papryki zabiegi dolistne wapniem są nieodłącznym elementem agrotechniki. Zabiegi takie powinniśmy przeprowadzać co 2 tygodnie. WAPŃ jest pierwiastkiem pełniącym szereg podstawowych funkcji w roślinie. Tworzy ściany komórkowe, działa na rozwój systemu korzeniowego, aktywizuje enzymy. Traktowanie roślin wapniem wpływa na wyższą jakość owoców, lepszą trwałość pozbiorczą, mniejsze uszkodzenia przy zbieraniu, a co ważne, ogranicza suchą zgniliznę wierzchołków. Aby uchronić się przed tą chorobą, należy wykonywać zabiegi dolistne wapniem od momentu intensywnego kwitnienia i zawiązywania owoców. Ale jakiego wapnia użyć? Ponieważ wapń jest mało mobilny, warto użyć innowacyjnych produktów, na przykład wapń z aminokwasami. Warto również jeszcze wspomnieć o wapnie z krzemem. Jest to doskonałe źródło wapnia, jak i krzemu. Te dwa pierwiastki stanowią solidny element w walce ze szkodnikami, chorobami i patogenami. Więcej informacji znajdziecie w opisie w linku poniżej.